Cześć, witajcie z tej strony Tiku kropka p l i witam was w pierwszym odcinku z serwera Hardcore S K K F A. Właśnie znajdujemy się na, na terenie gildii ENCH, która jest moją gildią. No jest w niej trochę osób. Rekrutacji do gildii na razie nie mamy. Akurat znajdujemy się w moim pokoju, który jest jeszcze na razie frikilowskim pokojem, ponieważ e, jeszcze praktycznie nic nie jest udekorowany ani dobrze zaobsowany, ponieważ nie miałem czasu, aby go zrobić, bo chodziliśmy troszeczkę na klepy. Em, Co będzie na kanale, od razu wam powiem w tym filmiku. A więc tak, na moim kanale będą klepy, y, różne z serwera Hardcore i no różne takie rzeczy. Myślę, że może też z Highplaya kilka filmików się pojawi, ale najwięcej to będzie właśnie tutaj z tego serwera Hardcore. Wraz z moją gildią będziemy tutaj nagrywać i myślę, że przy tym będziemy się dobrze bawić. Także zapraszam już niedługo na najlepsze filmiki, tylko u mnie. No, to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!